Nigdy nie zapomnę dźwięku rozdzieranego papieru. Był to jedyny odgłos, jaki wtedy słychać było w pokoju. Bez muzyki, bez śmiechu. Tylko ten cichy szelest, gdy moja córka K delikatnie rozpakowywała swój prezent. Jej drobne palce ostrożnie odrywały taśmę, jakby w środku znajdował się najcenniejszy skarb na świecie. I przez krótką chwilę uśmiechnęła się. Taki cichy, pełen nadziei uśmiech, jaki mają dzieci, gdy wciąż wierzą, że magia może istnieć naprawdę. Ale gdy otworzyła pudełko, cała jej twarz się zmieniła. Najpierw było zdziwienie, potem coś głębszego. Może ból. Jej ramiona się napięły, a potem spojrzała na mnie. Pudełko było puste. Zobaczyłam to, zanim jeszcze zdążyła cokolwiek powiedzieć. Zwykłe, kartonowe dno, bez bibuły, bez zabawki, nawet bez karteczki. Po prostu nic. Zamrugałam, próbując zrozumieć. Może to pomyłka? Może coś wypadło? A może ktoś zapomniał włożyć upominek? Ale zanim zdążyłam otworzyć usta, usłyszałam jego głos. Mojego ojca. Frank zaśmiał się krótko, ostro, jak szczeknięcie w mroźny poranek. Oparł się w swoim fotelu, skrzyżował ramiona i powiedział: Dzieci takie jak ona nie powinny się niczego spodziewać. Świat i tak ma już dość pasożytów. Serce mi zamarło. Ka znieruchomiała. Jej ręce nadal tkwiły w pudełku, jakby wciąż próbowała znaleźć prezent. Może ukryty pod fałdami, może w rogu. Ale tam naprawdę nic nie było. Poczułam, jak gorąco wzbiera mi w klatce piersiowej. Moje dłonie zaczęły się trząść na kolanach. Chciałam coś powiedzieć, cokolwiek, ale słowa ugrzęzły mi w gardle jak drzazgi. A wtedy odezwała się Sandra, moja siostra. Parsknęła i mruknęła. Taka sama jak jej matka. Zawsze liczy na jałmużnę. Bezużyteczna. Zacisnęłam szczękę. Czułam, jak mięśnie twarzy się napinają, jak za oczami narasta piekące uczucie, grożące wybuchem łez. Spojrzałam na K. Nie płakała. Jeszcze nie.
Ale jej usta były zaciśnięte, a broda drżała w ten sposób, który zwiastował załamanie. Jej wielkie, miękkie oczy wypełniły się łzami, których była zbyt dumna, by je wypuścić. Spojrzała na mnie ponownie, nie błagająco, nie z żalem, tylko z pytaniem, czy powinna udawać, że to nie boli. I w tym momencie znienawidziłam siebie za to, że ją tu przywiozłam, że miałam nadzieję, głupią, naiwną, na normalne święta, że wierzyłam, iż mój ojciec się zmienił, że chciałam, by zobaczyli w niej to, co ja widzę, piękną, czułą, kreatywną dziewczynkę i że może ją pokochają. Ale oni jej nie widzieli. Dla nich była tylko przedłużeniem mnie, przypomnieniem o rozwodzie, o porażce, o bałaganie, jaki, ich zdaniem, zrobiłam ze swojego życia. Pokój był martwy. Tylko cichy szum grzejnika i tykanie zegara dziadka za fotelem Franka. Ka spojrzała raz jeszcze na puste pudełko. Jej palce dotknęły krawędzi. Potem powoli złożyła klapki z powrotem. Jej dłonie się trzęsły. A potem szepnęła: ja też mam prezent dla ciebie, dziadku. Wszyscy się odwrócili. Frank podniósł wzrok z uśmieszkiem pełnym pogardy. O, serio? Rzucił z szyderczym śmiechem. To będzie dobre. Ale Ka się nie cofnęła. Sięgnęła do kieszeni płaszcza i wyjęła małą, starannie złożoną karteczkę. Zrobiła krok do przodu i podała ją dwoma rękami. W tej chwili wiedziałam, że ta scena się jeszcze nie skończyła. Coś się wydarzy. Coś, na co nikt z nas nie był gotowy. Nie wracałam do domu na święta od ponad dwóch lat. Nie od rozwodu, nie od wstydu, nie od momentu ja... kiedy wszystko, co próbowałam utrzymać, rozpadło się na kawałki. Ka chciała ich zobaczyć. Zapytała trzy tygodnie przed Bożym Narodzeniem. Mamo, czy mam dziadka? To było jej dziecinne pytanie. Dlaczego zawsze jesteśmy same w święta? Dlaczego nie mamy piżamek w kratę, wielkiej choinki, kuzynów do zabawy? Więc powiedziałam tak. I kiedy zapytała, czy możemy go odwiedzić, też powiedziałam tak, wbrew rozsądkowi. Nie wiem, czego się spodziewałam. Może myślałam, że czas ich zmiękczył. Może wierzyłam, że kiedy zobaczą K, naprawdę na nią spojrzą, coś poczują. Ciepło, żal, czułość, cokolwiek.
Zamiast tego, gdy tylko zaparkowałam przed ich domem, poczułam ten znajomy ciężar. Napięcie, które zaciska się wokół żeber jak drut kolczasty, kiedy próbujesz się uśmiechać do ludzi, którzy wcale cię tam nie chcą. Ich dom się nie zmienił. Nadal zimny, nadal perfekcyjny, nadal czysty w sposób, który bardziej przypominał muzeum niż miejsce, gdzie ktoś naprawdę żyje. Matka powitała nas swoją sztuczną uprzejmością. Krótki uścisk dla mnie, klepnięcie K w głowę. Jej wzrok zatrzymał się zbyt długo na zdartych czubkach kaowych butów. Widziałam to, jak ją oceniła, jak przedmiot na półce. Sandra nawet nie oderwała wzroku od telefonu. Rzuciła „hej” i dalej przewijała ekran. Już wtedy czułam, jak żołądek mi się zaciska. A potem był Frank, mój ojciec. Siedział w swoim zwykłym fotelu przy kominku, z whisky w jednej ręce i pilotem w drugiej. Nawet nie wstał, tylko skinął głową i mruknął. Nie sądziłem, że się pojawisz. To był jego sposób na na dzień dobry. Ka pomachała nieśmiało. Jej paluszki wystawały z wełnianych rękawiczek. Cześć, dziadku, powiedziała cicho, jakby testowała to słowo po raz pierwszy. On tylko burknął. A ja nie wiem, dlaczego wciąż miałam nadzieję. Kiedy Ka podała dziadkowi swoją karteczkę, ręce jej się trzęsły, ale nie ze strachu. Była skupiona, spokojna w sposób, którego nie rozumiałam, dopóki nie przeczytałam, co napisała. Frank wziął kartkę z wyraźną pogardą, jakby spodziewał się dziecięcego rysunku lub kulki papieru. Rozłożył ją powoli, teatralnie, celowo przeciągając moment. A potem jego twarz się zmieniła. Najpierw zdziwienie, potem zaskoczenie, a wreszcie coś jeszcze. Gniew? Wstyd? Nie potrafiłam powiedzieć. Co to ma być? Warknął. To twoje słowa, powiedziała Ka. Spisałam je. Wszystkie, które powiedziałeś o mnie, kiedy myślałeś, że nie słyszę. W pokoju zapadła grobowa cisza. Sandra spojrzała z nad telefonu. Matka zesztywniała przy blacie, przy którym nalewała herbatę. Wujek zaniemówił. Wszyscy patrzyli na Ka. Przeczytasz je, proszę, powiedziała cicho, tak, żeby każdy słyszał.
Frank zmrużył oczy. Przez chwilę wyglądał, jakby miał rozerwać kartkę na pół, ale coś go powstrzymało. Może spojrzenie mojej córki, może cisza w pokoju, może fakt, że pierwszy raz ktoś kazał mu rozliczyć się ze słów. Spojrzałam na niego i nie poznałam go. Człowiek, którego przez całe życie się bałam, wyglądał mały, niegroźny, niesilny. Tylko człowieczek w fotelu trzymający w rękach kartkę, która ważyła więcej niż cokolwiek innego w tym domu. Zaczął czytać. Brzydzę się nią, jak można urodzić takie coś. Będzie żyć na zasiłku, tak jak jej matka. Pasożyt. Kolejna luka w społeczeństwie. Nie zasługuje na nic, bo jest z brudnej krwi. Po każdym zdaniu robiło się coraz ciszej. Nikt nie śmiał się odezwać. Nawet Sandra, której usta zazwyczaj nie milknęły, siedziała z otwartymi oczami, zamarznięta. Matka opuściła wzrok. Ale to było za późno. Ka stała wyprostowana, spokojna, nie zadrżała, nie odwróciła wzroku. Dlatego nie chcę twojego prezentu, powiedziała, bo nie da się zapakować czegoś, czego nigdy nie miało być. Frank nie powiedział nic. Jego usta poruszyły się, ale żadne słowo nie opuściło jego gardła. Potem powoli złożył kartkę i położył ją na stoliku. Dość tego teatru, powiedziała w końcu matka. Nie psujmy świąt. Ale święta już były zepsute. Od lat były tylko przedstawieniem, plastikowe ozdoby, sztuczne życzenia, zakłamane zdjęcia na kartki. Teraz po raz pierwszy ktoś powiedział prawdę. Ka wróciła do mnie i usiadła na sofie. Byłam oszołomiona. Nie wiedziałam, czy mam płakać, krzyczeć, czy bić jej brawo. Położyłam dłoń na jej ramieniu. Czułam bicie jej serca. Szybkie, ale równe, jakby właśnie przeszła przez burzę i nie została zniszczona. Sandra chrząknęła. Może powinniśmy zająć się obiadem. Ale nikt nie ruszył się z miejsca. W końcu Frank odchrząknął, spojrzał na mnie i powiedział: Ty ją tego nauczyłaś? Nie, odpowiedziałam. Ona nauczyła tego mnie. I to była prawda. Przez lata uczyłam Ka, jak przetrwać w świecie, który nie chce jej widzieć, jak się uśmiechać, jak być grzeczną, jak nie robić kłopotu.
Ale to ona mnie nauczyła, że czasem przetrwanie to nie wystarczy, że trzeba stanąć i powiedzieć dość. Po tym dniu wszystko się zmieniło. Nie od razu, nie dramatycznie, ale coś pękło, coś się skończyło. Ta iluzja rodziny, która trzyma się na wspólnych zdjęciach, a nie na wzajemnym szacunku. Po obiedzie spakowałyśmy się i wyszłyśmy. Nikt nas nie zatrzymał. Matka podała mi kurtkę. Sandra wróciła do telefonu. Frank nie ruszył się z fotela. W aucie Ka zapytała, czy teraz już nie będziemy ich odwiedzać? Zastanowiłam się chwilę. Myślę, że nie musimy, powiedziałam. Ale jeśli kiedyś będziesz chciała, możemy to zrobić. Dla siebie, nie dla nich. Pokiwała głową. Wiesz, nie chciałam, żeby się wstydzili. Chciałam tylko, żeby usłyszeli to, co ja słyszałam. Łzy napłynęły mi do oczu. Tym razem ich nie powstrzymałam. I usłyszeli, powiedziałam. Przez całą drogę do domu Ka spała. Głowę miała opartą o szybę, oddech spokojny, ręce luźno splecione. Patrzyłam na nią i myślałam, jak bardzo różni się od dziewczynki, którą była jeszcze rok temu. Silniejsza, odważniejsza, prawdziwa. Wróciłyśmy do naszego małego mieszkania, gdzie choinka była skromna, ale świeciła ciepłym światłem. Gdzie prezenty były skromne, ale od serca. Gdzie śmiech był prawdziwy, niewymuszony. Usiadłyśmy razem na kanapie. Ka spojrzała na mnie. Czy to znaczy, że jestem wystarczająca? Ujęłam jej twarz w dłonie. Kochanie, wyszeptałam. Ty jesteś więcej niż wystarczająca. Jesteś wszystkim, co dobre we mnie. Przytuliła się do mnie. A ja wiedziałam, że choć rodziny się nie wybiera, czasem trzeba ją zbudować samemu. Od nowa, cegła po cegle, prawda po prawdzie. Kilka tygodni po tej wizycie dostałam od matki list. Nie es em es-a, nie e-mail. Prawdziwy, papierowy list w kremowej kopercie z jej nazwiskiem wypisanym eleganckim pismem.
Przez chwilę tylko się w niego wpatrywałam. Myślałam, że może to zaproszenie na kolejną rodzinną kolację, kolejne udawajmy, że nic się nie wydarzyło. Ale kiedy otworzyłam kopertę, wiedziałam, że to coś innego. List był krótki, starannie napisany, zdania urywane, jakby każde z nich ważyło więcej niż poprzednie. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiedziałam, że Frank mówił takie rzeczy. Nie wiedziałam, że to wszystko tak bardzo bolało. Nie umiem przeprosić, ale chcę spróbować. Mama. Czytałam ten list kilkukrotnie. Nie dlatego, że od razu mu uwierzyłam, ale dlatego, że nigdy wcześniej nie dostałam od niej czegoś tak ludzkiego. Zawsze była opanowana, konkretna, praktyczna. Emocje nie mieściły się w jej repertuarze. Pokazałam list K. Przeczytała go powoli, bez wyrazu. I co teraz? Zapytała. Teraz ty decydujesz, odpowiedziałam. Nie musimy robić nic, ale jeśli chcesz, możemy odpowiedzieć, albo nie. Możemy tylko zachować ten list. K myślała chwilę, a potem złożyła kartkę i włożyła ją z powrotem do koperty. Jeszcze nie jestem gotowa, powiedziała. I to było w porządku. Z czasem zaczęły przychodzić kolejne wiadomości, raz od Sandry, raz od matki. Krótkie, niemrawe próby wyciągnięcia ręki. Zdjęcie ciasta z dopiskiem „Pamiętasz, jak kiedyś piekłyśmy to razem?” Albo pytanie „Jakie książki lubi teraz K?” Nie odpowiadałam od razu. Potrzebowałam czasu i przestrzeni. Ale coś we mnie zaczynało się przesuwać. Jakby przez szczeliny, które kiedyś były murami, zaczęło wpadać światło. Któregoś dnia, gdy szłyśmy z K na spacer, zapytała: Myślisz, że dziadek się kiedyś zmieni? Zastanowiłam się, zanim odpowiedziałam. Nie wiem. Ale to już nie nasza odpowiedzialność. My się już zmieniłyśmy. I to wystarczy. K skinęła głową i uśmiechnęła się lekko. Potem wskazała na duże drzewo rosnące na skraju parku. Zobacz, to tak jak tamto drzewo. Nikt nie dbał o nie przez lata, a i tak rośnie. Ale krzywo. Zaśmiałam się. Może właśnie dlatego jest piękne.
Tamtego wieczoru spisałam wszystko w dzienniku. Od dawna nie pisałam. Ale teraz słowa przychodziły same. O tym, jak K stanęła naprzeciw rodziny i przemówiła. O tym, jak jej odwaga zburzyła coś stęchłego, martwego. O tym, jak prawda, choć trudna, może stać się początkiem. Napisałam. To nie była historia o Bożym Narodzeniu. To była historia o granicach, o godności i o dziewczynce, która przypomniała dorosłym, co znaczy mieć sumienie. Zbliżały się kolejne święta. Tym razem nie planowałyśmy wspólnych uroczystości. Zamiast tego zaprosiłam kilka przyjaciółek, które znały naszą drogę. Ludzi, którzy byli z nami, gdy inni się odwracali. K zrobiła własnoręcznie ozdoby z papieru, gałązek i starych guzików. Miała swoją listę prezentów, ale nie dla siebie, dla innych. Nauczycielki, sąsiadki, starszego pana z parteru, który zawsze mówi dzień dobry. Bo święta to nie rzeczy, powiedziała. To gesty. Nie mogłam się z nią nie zgodzić. W dzień Wigilii usiadłyśmy razem z gorącą czekoladą. K otworzyła prezent ode mnie, zestaw farb akwarelowych i piękny szkicownik. Jej oczy zabłysły. Czyli jednak w tym roku coś jest dla mnie, zażartowała. Zawsze było, odpowiedziałam. Tylko nie zawsze tam, gdzie szukałaś. W nocy długo nie mogłam zasnąć. Przez głowę przelatywały mi obrazy. K przy stole z pustym pudełkiem, Frank z marsową miną, Ziejka z listem w ręku, Sandra z zaciśniętymi ustami. Ale też inne. K z guzikowymi ozdobami, uśmiechnięta w parku, cicho rysująca przy biurku. I mnie nie idealną, nie nieomylną, ale wolną. Może prawda nie zawsze leczy, może nie zawsze przynosi natychmiastowe ukojenie, ale daje początek. A czasem to właśnie początek jest tym, czego najbardziej potrzebujemy.
Wiosną zapadła decyzja. Nie przez wielkie wydarzenie, nie przez dramatyczną rozmowę. Po prostu któregoś poranka K weszła do kuchni, siadła przy stole i powiedziała: Myślę, że powinniśmy napisać do babci. Spojrzałam na nią zaskoczona. Minęły miesiące od ostatniego kontaktu. Żadnych listów, wiadomości, telefonów. Cisza była naszą tarczą. A jednak w jej oczach nie było niepewności, tylko gotowość. Jesteś pewna? Zapytałam. Skinęła głową. Tak. Ale nie po to, żeby się pogodzić. Po to, żeby powiedzieć, że wiem, kim jestem i że nie potrzebuję jej zgody, żeby czuć się wartościowa. Zaniemówiłam. Ta dziewczynka miała ledwie dziewięć lat, a mówiła z mądrością, którą wielu dorosłych nigdy nie posiądzie. Pomogłam jej napisać list. Ale to ona decydowała, co chce powiedzieć. Nie było tam gniewu, nie było oskarżeń. Było tylko: dziękuję, że pokazałaś mi, kim nie chcę być. Życzę ci spokoju, ale nie chcę już wracać do tego świata. Po wysłaniu listu nastąpiła cisza. Długa, pusta. Nie wiedziałyśmy, czy matka odpowie, czy znów zamknie się w sobie. Ale to nie miało znaczenia. Dla K ważne było, że zamknęła swój rozdział. Na własnych zasadach. W tym samym czasie rozpoczęłam terapię. Po raz pierwszy w życiu usiadłam naprzeciw osoby, która nie próbowała mnie ocenić, naprawić czy zmusić do milczenia. Przez miesiące mówiłam o dzieciństwie, o wstydzie, o tym, jak często udawałam, że wszystko gra. Płakałam, milczałam, a potem znów mówiłam. I krok po kroku odzyskiwałam swój głos. Zaczęłam też pisać więcej, nie tylko dla siebie. K zachęciła mnie, bym podzieliła się naszą historią z innymi. Najpierw anonimowo, na blogu, potem pod własnym imieniem. I nagle okazało się, że nie jesteśmy same. Że setki, a może tysiące kobiet nosiły podobne rany. Że słowa K, te wypowiedziane wtedy przy pustym pudełku, odbiły się echem w wielu sercach. Pewnego dnia dostałam wiadomość od kobiety, która napisała: Twoja córka uratowała moje dziecko. Pokazała mi, że nie muszę dłużej milczeć. Dziękuję wam obu.
Poczułam wtedy, że wszystko, co przeszłyśmy, miało sens, że nasz ból nie był na darmo. Latem K zaczęła interesować się teatrem. Zgłosiła się do lokalnego kółka dramatycznego. Wybrała monolog na przesłuchanie, własny. Napisała go sama. Był o dziewczynce, która wszędzie była niewidzialna, aż pewnego dnia zorientowała się, że jeśli przemówi wystarczająco głośno, świat ją zauważy. I zauważył. Siedziałam na widowni, gdy to recytowała. Głos jej nie drżał. Oczy, oczy miała szeroko otwarte. Każde słowo docierało do wszystkich obecnych. Publiczność wstała, zanim jeszcze skończyła mówić. Po spektaklu podeszłam do niej. Była czerwona z emocji, ale promieniała. Byłaś niesamowita, powiedziałam, przytulając ją mocno. Nie bałam się, odparła, bo nawet jeśli nikt by nie klaskał, ja i tak bym wiedziała, że to ważne. I miała rację. Jesienią odwiedziłyśmy miejsce, którego unikałam od lat, Tortusiusi. Grób mojego ojca. K chciała tam pójść. Powiedziała, że chce mu powiedzieć coś, co wcześniej nie mogła. Na cmentarzu panował spokój. Liście cicho szumiały, a niebo było zasnute lekkimi chmurami. K stanęła przed nagrobkiem. Przez chwilę milczała, potem szepnęła. Nie wiem, czemu mnie nie chciałeś, ale ja siebie chcę. I to wystarczy. Podała mi rękę i razem odeszłyśmy. Tamtego dnia zrozumiałam, że przebaczenie nie zawsze polega na zapomnieniu. Czasem to akt wolności, uwolnienia się od tego, co kiedyś trzymało nas w miejscu. K nie potrzebowała jego aprobaty i ja też już nie. Dziś nasz dom wypełnia cisza, ale zupełnie inna niż kiedyś. To cisza spokoju, nie napięcia. Śmiech K odbija się od ścian, a zapach domowego chleba miesza się z muzyką płynącą z radia. Czasem odwiedzają nas przyjaciele, czasem po prostu jesteśmy same. Ale nigdy już nie czujemy się samotne. W zeszłe Boże Narodzenie K napisała na kartce, którą powiesiłyśmy na choince. Nie potrzebuję być kimś innym. Wystarczy, że jestem sobą. I to było najpiękniejsze życzenie, jakie kiedykolwiek przeczytałam. To nie była idealna historia, ale była nasza i prawdziwa.